Nikt otwarcie nie powie ci o ukrytych pragnieniach kobiety. Wielu mężczyzn często zadaje sobie pytanie, dlaczego kobieta chce ci dać szczególną przyjemność. Dzisiaj, panno Floro, pomogę ci to zrozumieć. Numer 1 na przycisku miłość. Kobieta robi to z miłości. Zależy jej na twoim szczęściu, przyjemności i pragnieniu bycia z nią jak najdłużej. Miłość jest głównym powodem, dla którego to robi. Numer 2 na przycisku przyjemność osobista. Dla niektórych kobiet jest to autentycznie przyjemne. Ten proces ją podnieca, czyni bardziej aktywną i przygotowuje do intymności. Niezależnie od tego, czy jest początkująca, czy doświadczona, zauważysz to w jej reakcji. Numer 3 na przycisku pieniądze i korzyści. Czasami kobiety robią to dla korzyści materialnych. Rozumieją, jak dostać od ciebie to, czego chcą. Ważne jest, aby zrozumieć. Nie ma tu mowy o miłości ani przyjemności. To tylko sposób na osiągnięcie celu. Numer 4 na przycisku pragnienie zaimponowania. Są kobiety, które chcą pokazać swoje umiejętności i zrobić na tobie wrażenie. Nawet jeśli nie czują się w tym całkowicie komfortowo, starają się zrobić wszystko perfekcyjnie, aby pozostawić trwałe wrażenie. Numer 5 to przycisk satysfakcja i uwaga. Są wrażliwe na twoje pragnienia i rozumieją, co lubisz. Wszystko jest nastawione na twoją przyjemność. Mogą się uczyć i doskonalić, robiąc to z troską i uwagą. Numer 6 to przycisk pułapki i manipulacja. Czasami kobiety wykorzystują to, aby cię przyciągnąć lub utrzymać blisko. To metoda na podkreślenie swojej wartości i ekskluzywności. Numer 7 to przycisk sława i pochwała. Niektóre chcą, aby ich wysiłki zostały zauważone i docenione. Mogą to robić dla uznania i nie zawsze jest to związane z miłością czy pożądaniem. Ważna jest tutaj żarówka. Zawsze pytaj, czy kobieta czuje się komfortowo. Nie rób czegoś wyłącznie dla siebie. Szacunek dla partnera jest najważniejszy.